Witam. W tym filmiku chciałem pokazać, gdzie w internecie możemy szukać informacji na temat Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. Otóż jest kilka stron, kilka miejsc, do których warto zaglądnąć w poszukiwaniu informacji. Zacznę może od prezentacji trzech stron internetowych. Otóż pierwszą z nich jest strona rbo.rzeszow.pl. Jest to strona w pełni poświęcona rzeszowskiemu budżetowi obywatelskiemu. Żeby wejść na nią, należy wpisać w przeglądarce rbo.rzeszow.pl i mamy całą stronę poświęconą naszemu RBO. Tak, na głównej stronie widzimy skrót informacji, najważniejsze informacje. Następnie widzimy informacje na temat głosowania, jak też informacje, jak głosować, gdzie można oddać głosy oraz aktualności i komentarze na temat budżetu. Mamy też na stronie kilka zakładek, mianowicie o budżecie, w której mamy uchwałę, na podstawie której przeprowadzane są konsultacje społeczne w sprawie właśnie rzeszowskiego budżetu, jako części, no, wiadomo, budżetu miasta. Znajdują się tutaj zarówno, tak jak już wspomniałem, uchwały Rady Miasta, także regulaminy RBO na dany rok oraz w latach poprzednich. Następną zakładką jest zakładka jak głosować. Tutaj mamy wszelkie informacje dotyczące tego, jak, w jaki sposób możemy zagłosować, jakie są zasady głosowania, w jakich terminach się to odbywa oraz gdzie można oddać swoje głosy. Oprócz tego mamy regulaminy, tak jak już wspomniałem wcześniej, na obecny rok, a także na lata wcześniejsze. Mamy także kalendarz, dzięki któremu wiemy, jakie są daty, jakie są terminy na składanie, tak powiem, propozycji, potem na oddawanie głosów, no i potem oczywiście na uzyskanie wyników głosowania. Kolejną zakładką jest zakładka Głosowanie online, która umożliwia nam po wcześniejszej rejestracji możliwość głosowania w budżecie obywatelskim przez internet. Także nie będzie trzeba wychodzić nawet z domu, co dla niektórych jest dość, dość dużym ułatwieniem. I ostatnią zakładką mamy zakładkę projekty, a w niej tutaj mamy również regulaminy, wyniki, a także i propozycje projektów składanych pod głosowanie.
Także jak widzimy na tej stronie RBO rzeszów.pl mamy pełną informację dotyczącą budżetu. Kolejną stroną, którą warto również odwiedzić, jest strona Urzędu Miasta Rzeszowa, a mianowicie strona rzeszow.pl. Jest to serwis informacyjny poświęcony właśnie Urzędowi Miasta Rzeszowa. Mamy tutaj mnóstwo informacji dotyczących zarówno mieszkańców, jak i administracji samorządowej, a także i samego miasta, tak? Jeżeli chodzi o różne dziedziny. Mamy biznes, kultura, sport, turystyka, mieszkańcy, innowacje, promocja oraz, tak jak wspomniałem, miasto Rzeszów. I tutaj w tej zakładce pierwszej, jako ostatnia pozycja, jest Rzeszowski Budżet Obywatelski. I tutaj mamy również informacje z latach poprzednich, a także pojawiające się informacje o obecnym budżecie. Tutaj na przykładzie roku 2016 pokażę, co tutaj się znajduje. A więc mamy harmonogram prac, nabór propozycji do zadań, głosowanie w sprawie RBO na rok 2016. Podobne informacje będą oczywiście w tym roku. Następną stroną, na której mamy również informacje może troszkę bardziej szczegółowe niż na tej tutaj, to jest strona Biuletynu Informacji Publicznej. Możemy wejść w nią albo z tego serwisu, klikając w ikonkę BIP-u, albo wejść bezpośrednio na stronę, wpisując w adresie BIP, skrót od Biuletynu Informacji Publicznej, .rzeszow.pl. I gdy już weszliśmy na stronę, mamy wszelkie informacje dotyczące już bardziej szczegółowo, że tak powiem, Urzędu Miasta oraz jednostek organizacyjnych, a także nasz wcześniej wspomniany Rzeszowski Budżet Obywatelski. I tutaj w czwartej zakładce od góry znajdują się już bardziej szczegółowe informacje, no również na lata poprzednie, a także na obecny rok. I tutaj mamy składy i terminy posiedzeń Komisji do Spraw RBO oraz harmonogram prac komisji. No, wejdźmy sobie w harmonogram. No i mamy ładnie wyszczególnione, konkretnie z datami, wszystkie działania, które będą podjęte w ramach Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. Oprócz stron internetowych mamy również możliwość śledzenia informacji na temat RBO na profilach facebookowych, tak?
I tak oto mamy pierwszy profil, czyli profil Rzeszowski Budżet Obywatelski. Również tutaj mamy wszelkie informacje na temat naszego RBO. I możemy śledzić, co jakiś czas na pewno pojawiają się aktualności, zarówno co do i projektów składanych, i też terminów, w jakich można składać projekty, czy też już głosować. Wszelkie informacje powinny być zamieszczane tutaj na łamach tego profilu. Kolejnym profilem, na który można zaglądnąć, na którym mogą się znaleźć informacje dotyczące właśnie RBO, jest to profil Rzeszowa, czyli profil Rzeszów, Stolica Innowacji. Jest to również oficjalny profil Rzeszowa. Tutaj też powinny się znaleźć takie informacje. Tutaj, jak widzimy, są aktualności z różnych tematów, w większym lub mniejszym stopniu dotyczących Rzeszowa. Także na pewno pojawią się informacje dotyczące RBO. I ostatni profil, na który zachęcam do zaglądnięcia, jest to profil Rzeszów Smart City. Jest to profil ludzi kreatywnych, którzy chcą coś zmieniać w Rzeszowie, wprowadzać innowacje i usprawniać funkcjonowanie miasta. Tutaj pojawią się informacje, tylko jakieś konkretne nowości w sprawie RBO będą wiadome. Na profilu na pewno będą one zamieszczone. Także zachęcam bardzo do polubienia, ewentualnie do śledzenia tego profilu. Tutaj tak samo jak i na poprzednich profilach również różne informacje mogą się pojawiać dotyczące miasta. Tak więc to był krótki przegląd miejsc, stron, profili, na których można uzyskać informacje na temat właśnie rzeszowskiego budżetu obywatelskiego. Oczywiście nie są to jedyne miejsca, w których można takie informacje uzyskać, ponieważ również będą się one pojawiały czy to w prasie lokalnej, czy w radiu, czy też nawet w telewizji regionalnej. Tak więc zachęcam bardzo do śledzenia profili, jak również tych stron oraz do aktywnego udziału w rzeszowskim budżecie obywatelskim. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam także do śledzenia mojego kanału, gdzie również zamieszczone są inne ciekawe materiały na temat Rzeszowa. Pozdrawiam serdecznie.